Hej, witajcie w seversi, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii zagrajmy w Dark Souls. Ostatnim razem dotarliśmy do głębin. I w tychże głębinach będziemy teraz spędzać, myślę, że sporo naszego czasu, tak mi się wydaje. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Trzy sztuki człowieczeństwa na nas, że tak powiem. Mógłbym rozpalić ognisko, mógłbym od-, odwrócić pustkę, ale stwierdziłem, że nie. YOLO. Ciśniemy tak jak teraz, bo czemu by nie. Te drzwi w ogóle otworzyłem kluczem głównym, więc trochę sfarciłem z tym ogniskiem, no ale może nie do końca też powinienem tu być. Okej. Tutaj sprawdzę, bo ten miecz dwuręczny wypadałoby zacząć go kurczę używać chyba. Mm, wydaje mi się, że on mimo wszystko będzie miał lepsze, lepsze skalowanie, albo po prostu będę musiał ulepszyć Claymore jeszcze bardziej. Bo tym Claymorem, nie powiem, walczy mi się naprawdę, naprawdę świetnie. Jest to świetna broń. Um, coś jak mówię, miecz półtora ręczny w Dark Souls dwa dla mnie. Boże, zapominam o tych gościach. A Claymore ma wystarczająco duży zasięg, żeby ich dosięgnąć. Dobra, spokojnie tutaj się wyleczę, pokonam gościa jeszcze raz. Można takie małe, drobniutkie błędy naprawiać. Nie ma z tym żadnego problemu. <laughs> Tylko nie w ten sposób, wiadomo. Dobra, już niech będzie. Już niech będzie, pójdę, pójdę dalej. Co my tu mamy na dole? Jakieś skrzynki. Jakiegoś gigantycznego szczura. Możemy tam niby zejść. Tam jest sporo przedmiotów. No niby można by się z nim zmierzyć. Pytanie brzmi, czy warto. Nie ma chyba za dużo H P. Nie można otworzyć tej... Cudownie, gro. Cudownie, na pewno będę chciał zapolować na tego szczurka. Ale to chyba jeszcze nie teraz. Teraz mamy więcej szczurów. Wow. Wytrzymałe. Toksyczne! Fuck. Zapomniałem, że one są toksyczne. Wymienię tarczę, wiecie? Wymienię tarczę. Skoro są toksyczne, to biorę pajęczą. Wielki topór.
Ciekawe, czym jest wielki topór. No wielkim toporem pewnie. Duh. Ja oczywiście nie mogę go dzierżyć, bo to jest aż trzydzieści dwa siły. To jest jednak lekka przesada. Moim zdaniem tak, tak się nie robi. Nie warto. Jeżeli mamy takie glutki... Uuu. Nie. Niehigieniczne. No ale mniejsza o to. Nie ma tu żadnych ukrytych przejść, nie ma żadnych niewidzialnych, e, czy też po prostu iluzorycznych ścian. No. Jest to obrona przed trucizną, jest to obrona przed trucizną i to mi się podoba. To jest to. Jednak uważam, że nasz wielki szczur będzie nas kosił jeszcze mocniej. Pod tym względem. Trzeba ostrożnie. Bo się będą grupowo za mnie zabierać pewnie. Czy to te się boją? Mogę podnieść klucz do komnaty ściekowej. Czyli pewnie tam do tego wielkiego szczurełka. Ale mogę też przejść i tu. Dusza nieznanego żołnierza, cudownie. Uuu! Zobaczcie, tam są drzwi. Znaczy, tam jest przejście. I tam jest mgła. To nie zawsze jest znakiem bossa, ale zawsze jest znakiem, żeby mieć się na baczności. Dlatego najpierw pójdę zabić wielkiego szczura. Skoro dostałem klucz, czemu by z niego nie skorzystać? Chyba to jest to, prawda? A nie, nie mogę i tak otworzyć tej... Dobra. W takim razie wyjście zostaje mi tylko jedno. Chyba że komnata ściekowa to było tamto pomieszczenie z ogniskiem. Też możliwe. W końcu mówię, drzwi otwierałem e, tym kluczem głównym, także... Gdzie my mamy klucze? Tutaj. A klucz do komnaty ściekowej. Czy zmieniłyby się, gdyby stał się nieumarłymi i zostało wygnane, użyj tego klucza, by się dowiedzieć, więc może to jednak nie to. Więc zobaczymy, okaże się. Nie. Wiem, że dalej nie mogę tego gościa z nim cokolwiek zrobić, no ale przejdziemy przez mgłę. No to zobaczymy, co da się zrobić. Indy ta mgła właśnie tu prowadzi. A nie. A nawet nie. W takim razie... Czym jesteś? A to jest ten magik. Ja jestem w bardzo niefajnej sytuacji.
Muszę się napić. Zły moment. Dobra, wycofać się muszę. Przede wszystkim. A, żem wleciał. Ja tak mia miałem mało H P generalnie, że... Czy co? To był dobry moment na Estus. Teraz ich muszę powoli... Au. Co tu się... Okej, co tu się dzieje? Jezu! Ale mi laguje. Nawet nie wiem, ten atak, który wtedy wyprowadziłem, on był ze znacznym opóźnieniem. Znacznym. Ach. A, ten gościu też był słaby. Myślałem, że jest mocniejszy. Myślałem, że mu zdjąłem dużo mniej H P. Kupię... Kurna, Jezu Chryste! Że jak nienawidzę, jak mi tak wyskakują i tam jest chyba boss na dole. Tak mi się wydaje, że to już jest komnata z bossem faktycznie. Tylko że jesteśmy na górze. Trzeba zejść na dół i go rozwalić. Tylko że przed tym trzeba przejść przez tą beznadziejną lokację. Znaczy się... Jezu, te szczury! Jesus! To było nieprzyjemne, bardzo. Niemiłe i nie wiem nawet, kiedy zdążyli mi zdjąć tyle tych punktów życia. Jakiś labiryncik tutaj się nam szykuje. Co to jest? Nie wiem, ale chyba nie chcę tu być. Muszę uważać na podłogę. Bo te szczurki mogą być szprytne, one mogą mnie próbować sprowadzić gdzieś na manowce. Dusza nieznanego żołnierza, okej. Tu jest jakieś zejście, tam jest jakieś wejście. I tu jest nasz przyjaciel. Au. Tak jak myślałem, to nie będzie łatwe. Ale chyba wykonalne. Eee! Nie w ten sposób. Jeden Estus. Dobra, spieprzam stąd po prostu. Jak zdążę. Dobra. Chyba że użyję jakiejś takiej super uber pro taktyki pod tytułem będę się kitrał. To nie jest dobra taktyka. Au. Au. Nie. Dobra, idę stąd.
I w końcu te szczury zbejciły mnie w pułapkę. Szlag by je trafił. Dobra, w tej sytuacji chyba jest dobrym pomysłem użyć jednego z Twin Humanities i rozpalić sobie ognisko i mieć dziesięć estusów do użycia. Zrobię tak. Najpierw odwróć pustkę. Okej, super, świetnie. I rozpal. Ja nie wiem, czy to jest główne ognisko i czy tu bym miał dziesięć estusów tak czy siak, ale teraz ich potrzebuję, a później mogę ich nie potrzebować. Więc wolę ich użyć teraz. Ciekawe, gdzie będą leżały te dusze i te człowieczeństwa stracone. Siema. Ten szczur jest do pobicia, tylko że nie z tą ilością estusów, jaką miałem. Cześć, stary. Ale to był zły pomysł. No się wpieprzyłem jak... Nie wiem. Nie wiem, nie, nawet nie wiem, jak to opisać, bo to było głupie z mojej strony, tak się wpieprzyć prosto w te szczury. One... Fuck you! Game! Aaaa, nie lubię tego. Jeszcze tutaj te zatrucia schodzą tak cholernie wolno. Nie chcę. Tymczasowa klątwa. To mi się przyda do ruin Nowego Londo. Prawdopodobnie. Te wszystkie dusze ja muszę kiedyś zużyć w końcu. Dobra, wracam się, bo tu nie ma co zatrutym. Ja mogę po prostu iść tędy swoją drogą. Nie iść tam, tylko... Skąd ja wychodzę? Ja wychodzę z... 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 Tąd. Więc muszę z tąd iść w lewo. Muszę łyknąć Estusa, żeby nie zginąć w ogóle po drodze do ogniska, bo to już by było najgorszy możliwy scenariusz. Nie chcemy tego. Dobra, na razie sobie błądzimy. Nie jest źle, nie jest dobrze w sumie też. Mogło być zawsze lepiej. Jeden zgon. Plunging attack. Czy jumping attack. I co ja go dziegnę, tak na, na zachętę. Nie mogę już go dziegnąć? Nie mogę już go dziegnąć. No nie mogę już go dziegnąć. Okej, cudownie.
Ja chcę po znajdźki. Tam są jakieś znajdźki. Ja chcę po te wszystkie dusze, które ten szczurek może dać. I po lewo. Z dala od tych szczurów, które będą mnie zaraz ścigać, prawda? I zajdą mnie od tyłu. Prawda? A, fuck. Po prostu gincie, po prostu gincie, po prostu gincie, umierajcie. Człowieczeństwo, prawda? Człowieczeństwo. <laughs> Idealnie. Wziąłbym je sobie, bo daje perki, ale nie wiem, czy chcę koniecznie. A, teraz tutaj muszę się pomęczyć jeszcze. Ale nie ma tego magika, czy go czarodzieja. Więc po prostu, no, to jest Claymore, to jest Claymore, zasięg. Zasięg. Zasięg jest cudowny na tym mieczu. Zarówno wszerz, jak i wzdłuż. Jest naprawdę świetny. No i teraz muszę spo-, powoli sobie podreptać. Odzyskać z powrotem swoje dusze. Oj, chodź tu. Szczur. Tu są. Idealnie. pięć tysięcy siedemdziesiąt. Odejdź na razie stąd. Okej, on mnie tylko dziabnął. A, fuck! Dobra, luz. Turlamy się. Jest git, jest git na razie. Trzymać się jego dupy. Trzymać się dupska. I to było easy peasy. Dostajemy człowieczeństwo jeszcze w dodatku. Nie wiem, jak mogłem mieć z nim problemy. Nie mam pojęcia. Aż się troszkę wstydzę swoich umiejętności jako gracz w Soulsy. Boże. Czy ja chcę tam zejść? Bo jak już tam zejdę... Hmm. Dobra, wiecie co? Dla takiej sytuacji został stworzony pierścień, e, którego nie mam. Cudownie. Chciałem użyć Ring of Sacrifice tutaj, ale go nie mam. I nie wiem, czy dobrym pomysłem jest schodzić tam. Nie wiem, czy mam jakikolwiek inny trop. Nie wiem, czy mogę iść w jakimkolwiek innym kierunku. Bo tu jest pułapka.
Dobra, więc co kij z tym? Jolo. Jakby to użyję kości wiodącej do domu. Mam. Aczkolwiek czuję, że zmarnowałem tam to bliźniacze człowieczeństwo, bo zobaczcie, jeden Estus zszedł na to wszystko. Whee! Jakiś skok, nie wiem. Dobra, nie trzeba było. I tutaj jest bezpieczne zejście do tej strefy, w której my żeśmy umarli sobie ostatnio, prawda? Na to wygląda, bo to jest bazyliszek nawet, to jest bazyliszek, prawda? On może nas ładnie spetryfikować. Tylko że on może też ładnie umrzeć. A tu mamy schodki, a tu mamy duszę. Tfu, znaczy się przedmiot. Nie wiem, czemu na te przedmioty mówię, że to jest dusza, bo nie jest. Jest taki mały labiryncik. Dusza kolejna nieznanego żołnierza. Tyle tego do zużycia. Oj, no i właśnie, to jest to, czego powinniśmy się bać. Ta chmura nas może wprowadzić w stan skamieliny, z którego już nie ma powrotu. To jest chyba instant kill. Czego trzeba się mieć na baczności, walcząc z tym dziadostwem. I tam jest w sumie jeszcze jedno. A jest tu mnóstwo przedmiotów w sumie. Tam nie chcę spadać, bo tutaj nie widzę żadnych schodów. Tutaj z kolei widzę jakieś takie przejście. Gdzieś tu. I zapomniałem, żeby skoczyć, to trzeba nacisnąć B. Zamiast pierścień złego oka tu jest. To nie był dobry pomysł. Trzeba wcisnąć B, zamiast wciskać gałkę w... A, bo ja na dual wielding się jakimś cudem przyniosłem, okej. Haha, tak się napompował. Tak dźgnąć kogoś w brzuch, jak się, kurczę, przeciąga, albo w biodro. To boli. Pierścień złego oka. Absorbuje P Z pokonanych wrogów. Pewnie słabe, ale skorzystam. Zobaczymy, na ile to. Na ile to działa. Przy okazji wytępimy praktycznie wszystkie te walone. Ej, to nie są wcale takie złe dropy, tak szczerze mówiąc. Mogło być gorzej. A te bazyliszki, nie wiem, czekają na jakieś zbawienie czy coś w tym stylu, ale mi się podłożyły. Dużo, dużo nieznanego żołnierza. Piękne zbiory, piękne zbiory, ale chciałbym zrobić coś konkretnego. Ten e, pierścień dla skutecznego gracza może być całkiem przydatny. Pyc. No, przetoczyć się też można. Człowieczeństwo. Okej, ekstra.
I prosto w dziurę. Nie no. Skok. A turlanie się. Ja muszę sobie zapamiętać, że one działają na tym samym guziku, aczkolwiek trochę inaczej. Gdzie teraz w takim razie? Dokąd zmierzamy? Kim jesteśmy? Dokąd zmierzamy? To jest pytanie, na które Dark Souls nam raczej nie odpowie. Ale ja bardzo chętnie poszukam drogi. A, tu jest szczurek. Cudownie, tu był szczurek. I tu jest kolejny szczur. Hyc! Już go nie ma. A nie, on dalej jest. Z- trochę większy chyba. I tu jest kolejne zejście w dół. Ja chcę. A tutaj przejścia nie ma. Kolejne szczury! Więcej tego badziewia. Aż się zablokuj na nich, stary Jezu Chryste. Co ty robisz? Co ty odwalasz najlepszego? Skąd się te szczury wzięły? Okej. Stąd chyba żeśmy przyszli? Nie wiem. Mro- o nie! O nie! E, najeźdźcy N P C! Fuck! Nie lubię, nie lubię, nie lubię. Nie cierpię. N P C-towi najeźdźcy to jest... Oni są trudni do pokonania, co nie powinno chyba dziwić. Ale zawsze można ich backstabować. Działają na nich dalej te takie mechaniki. Więc chill, on nie wydaje się aż taki trudny. Ale potrafi w... krwawienie, prawda? Byłem za nim, come on! Dobra, ja się powinienem go bać. Troszeczkę. Przede wszystkim gra powinna rejestrować mi te backstaby, które na nim uskuteczniam, no bo... Dobra, dziękuję. Teraz przed chwilą wziąłem sobie do serca zasadę, według której backstaby nie działają, jak gra uznaje, że blokujemy. Odzyskaj pozostałą moc mrocznego ducha. Zdobyto człowieczeństwo i jeszcze dostajemy kolczastą tarczę i kolczasty prosty miecz i czternaście tysięcy dusz, które łatwo można stracić za chwilę. Hie. No, mam nadzieję, powiem wam szczerze, że znajdziemy drogę. Znajdziemy jakąś drogę do jakiegoś ogniska. I to się wszystko ładnie ułoży. I wydamy dusze, które mamy na piękne poziomy. Tu jest jakiś rycerz.
I'm Dom on the I'm just I adore.
Domhalzeny. Naucz się gestu, uciesz się. Jej! Można z nim rozmawiać. Baj się, że nic to się nie dzieje. Goldpine Resin, pudło bez dna. Kryształowy prosty miecz, czyli magiczny pewnie. Kryształowy wielki miecz i kryształowa tarcza. Wszystko pewnie magiczne. Nie, fizyczne. I kryty... Hmm. Niestety bardzo, bardzo kruchy. Okej. To jest ten haczyk. Już go chciałem kupywać. Nie chcę nic.
Well, that is a shame, but no matter. Come back again. Not every trip. There'll be more.
Bardzo pozytywnie nastawiony człowiek, lubię gościa. Tylko teraz tak, zamknięte. To niedobrze. Tu też nic raczej chyba nie ma. Przydałoby się znaleźć ognisko. To nie wiem, czy już wam mówiłem i zwracałem na to uwagę, ale to jest dość ważna rzecz do zrobienia teraz. O, to jest jeszcze taki follow-up. Kolejne człowieczeństwo. Już mamy tego dużo i na sobie, i w ekwipunku, co mnie bardzo cieszy. Tu jest... Okej, czy jesteśmy znowu na niższym trochę poziomie tego pomieszczenia? Ciekaw jestem, czy możemy tam zeskoczyć. Możemy iść tędy. Możemy zejść tu po schodach. Okej. To jest takie, takie trochę spoopy miejsce. Spoopy. Tak, tu jest, um, tu jest brama, czyli to jest zdecydowanie boss room. Jestem na sto procent pewien. Ciężka kusza, ciężki bełt. Mm, nie chcę tu być. Chcę być przy ognisku. Chcę znaleźć jakieś ognisko. Na pewno ta gra gdzieś ma ognisko. No, powinna być na tyle sprawiedliwa. Co ten szczur? To jest jakaś wskazówka, czy co? Nie wiem. Na razie nie wygląda to za fajnie, bo... Nie wiem, czy ta gra daje mi taką możliwość, żebym mógł wrócić do najbliższego ogniska. To nie jest fajne. Nie za fajne. Mogę niby rozejrzeć się tutaj też. Co jest? Na tym poziomie.
To jest znak wez... Soleil! Cudownie! Można sobie przy-, przyzywać czasami N P C-ów do walki z bossami. Co jest tylko dowodem na to, że to jest, e, boss room. Mogę zawsze użyć kości wiodącej do domu niby i cofnąć się tą całą drogę. To by nie był zły pomysł. Ja tak chyba zrobię. Bo ja tutaj nie widzę żadnej możliwości, żeby uzyskać jakiś, jakieś ognisko. Chociaż tu są jakieś schody prowadzące na górę. Wyraźnie na górę. O, cudownie! Są te drzwi! A, warto było, warto było to zrobić. Cudownie. Jestem szczęśliwym człowiekiem teraz. Bo zobaczcie, że na drodze do bossa będzie stał nam tylko chyba ten jeden zombiak i kilka szczurów. Czuję naprawdę dobrze człowiek. Co my tu mamy? O, teraz jak paksimy w siłę, to jest całkiem... Mamy tylko na dwa poziomy na razie, więc wytrzymałość pakujemy teraz i siłę. Ja jeszcze spróbuję, bo ile jest potrzebnych dusz? Bo to już są dość duże cyfry. To już są naprawdę duże cyfry. To już się zaczynam powoli obawiać. Trzy... Nie, to sześć tysięcy wymaganych, okej. Więc nie jest aż tak źle.